Ostatni link. Lukas, polski programista, trafia na tajemniczą stronę w dark webie o nazwie Ostatni Link. Wszystko zaczyna się od odliczania i transmisji na żywo z jego własnego mieszkania. To, co wydawało się żartem, zamienia się w śmiertelną grę, gdzie każdy klik przybliża go do losu gorszego niż śmierć. Nie uwierzysz, jak kończy się ta historia. Pomóż nam, zostawiając polubienie i subskrybując kanał, aby zobaczyć więcej historii. Lukas siedział w swoim małym mieszkaniu w Warszawie, otoczony trzema monitorami. Była druga w nocy, a on przeglądał kolejne ukryte strony w dark webie. Nie szukał niczego konkretnego, po prostu fascynowało go to miejsce, pełne tajemnic i zakazanych treści. Był programistą, znał się na sieci, ale zawsze czuł, że są rzeczy, których nie powinien widzieć. Tego wieczoru znalazł coś nowego. Anonimowy użytkownik na forum o cyberbezpieczeństwie zamieścił link bez opisu. Samo kliknięcie w niego wymagało użycia specjalnego narzędzia do deszyfrowania. Lukas nie był amatorem, znał się na tym. Kilka minut później miał już dostęp. Strona była dziwna. Czarne tło. Na środku ekranu białe cyfry, powoli malejące. dwanaście minut i trzydzieści siedem sekund. Odliczanie. Pod nim jeden napis. Jeśli tu jesteś, jest już za późno. Lukas zmarszczył brwi. Kliknął prawym przyciskiem myszy, próbując sprawdzić kod źródłowy strony. Nic. Była doskonale zabezpieczona. Żadnych plików, żadnych zewnętrznych połączeń. Strona istniała w próżni. Ciekawość wygrała. Postanowił poczekać. Dwie minuty i pięć sekund. Zerknął na telefon. Żadnych nowych wiadomości. Cisza. siedemnaście sekund. Poczuł dziwny niepokój. Pięć sekund. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. Ekran zamigotał. Strona zmieniła się. Teraz było tam tylko okno transmisji na żywo. Lukas zamarł. Na ekranie widział swoje własne mieszkanie. Widok pochodził zza jego pleców. Serce zaczęło mu walić. Obrócił się gwałtownie, ale w pokoju nikogo nie było. Spojrzał z powrotem na ekran. Kamera nadal pokazywała jego pokój, ale teraz ktoś tam był. Za jego krzesłem stała wysoka, wychudzona postać w czarnym kapturze. Tylko że w rzeczywistości nikogo tam nie było. Lukas wstrzymał oddech. Z głośników komputera dobiegł szept. Nie odwracaj się. Lukas gwałtownie odsunął się od biurka, przewracając krzesło. Jego serce waliło jak szalone. Oblał go zimny pot. Postać na ekranie stała nieruchomo, a kaptur zakrywał jej twarz. Jednak miał wrażenie, że to coś go obserwuje. Nie odwracaj się. Te słowa odbijały się echem w jego głowie. Ale jak miał się nie odwrócić, skoro to, co widział na ekranie, nie mogło istnieć. Drżącymi dłońmi wyłączył transmisję. Monitor zgasł, ale w pokoju nadal czuł czyjąś obecność. Powoli podniósł przewrócone krzesło i usiadł. Spokojnie, Lukas. To tylko jakaś sztuczka. Deep Web jest pełen psychopatów, powiedział do siebie półgłosem, próbując uspokoić przyspieszony oddech. Chciał zamknąć przeglądarkę, ale kursor przestał reagować. Strona włączyła się ponownie. Teraz na ekranie widniał nowy napis. Teraz już nas widzisz. Lukas zamrugał. Nas. Zanim zdążył zareagować, transmisja powróciła. Ekran znowu pokazywał jego pokój. Tylko że tym razem postać w kapturze nie była już sama. Obok niej, w cieniu, stało coś jeszcze. Coś wyższe niż człowiek, chude jak szkielet. Jego skóra była niemal przezroczysta, a długie, cienkie palce zakończone ostrymi szponami zdawały się drżeć w podnieceniu. Lukas instynktownie odsunął się od monitora, oddychając płytko. Postać w kapturze powoli podniosła rękę i wskazała palcem wprost na kamerę. Ekran zgasł. A potem rozległo się pukanie do drzwi. Nie było w nim żadnej nerwowości, żadnego pośpiechu. Trzy spokojne, miarowe uderzenia. Lukas zesztywniał. Jego ciało przeszył lodowaty dreszcz. Nie miał sąsiadów. Była druga w nocy. Kto miałby do niego przyjść? Nie odwracaj się. Te słowa wróciły do niego z jeszcze większą siłą. Pukanie rozległo się ponownie. Tym razem głośniejsze. Coś było za drzwiami. I czekało. Pukanie ucichło. Lukas siedział nieruchomo, wpatrując się w drzwi swojego mieszkania. Czuł, jak jego serce wali w piersi, a oddech stawał się coraz bardziej płytki. Miał wrażenie, że czas zwolnił. Gdzieś w jego umyśle rodziła się desperacka myśl. To halucynacja. To musi być jakiś wirus. Może ktoś mnie obserwuje przez kamerę w laptopie. Może to prank. Ale nie. To coś było prawdziwe. Zerknął na ekran komputera. Był czarny. Ale gdy tylko poruszył myszką, pojawił się nowy tekst. Otwórz drzwi. Nie. Lukas cofnął się, niemal przewracając swoje biurko. Nie otworzy drzwi. Kursor zaczął poruszać się sam. Litery na ekranie zmieniły się. Wiemy, że słyszysz.
Nie, nie, nie. Sięgnął po telefon, ale ekran był martwy. Bateria. Przecież miał jeszcze co najmniej pięćdziesiąt procent. Pukanie znów rozbrzmiało. Tym razem nieco mocniejsze. Trzy uderzenia. I znowu cisza. Lukas podszedł powoli do drzwi, starając się oddychać cicho. Przyłożył ucho do drewna. Nic. A potem ktoś zaczął oddychać po drugiej stronie. Głębokie, chrapliwe wdechy, jakby coś, co nie powinno oddychać, starało się naśladować ludzki oddech. Lukas zatkał usta dłonią, tłumiąc krzyk. Kroki. Skrzypienie podłogi. Coś odeszło od drzwi. Ale nie było to dźwięk zwykłych kroków. To było pełzanie. Dźwięk szurania, jakby coś sunęło po podłodze. A potem usłyszał coś tuż za sobą. Nie, to niemożliwe. Serce niemal stanęło mu w piersi. Powoli, bardzo powoli, obrócił głowę w stronę monitora. Kamera włączyła się znowu. Ale tym razem ekran nie pokazywał już jego pokoju. Pokazywał jego własne plecy. A tuż za nim stała postać w kapturze. Lukas nawet nie zdążył krzyknąć. Lukas nie myślał. Zerwał się na równe nogi i rzucił w stronę drzwi. Nie obchodziło go już, co było po drugiej stronie. Cokolwiek stało za jego plecami, nie chciał się dowiedzieć, czym to było. Szarpnął klamkę. Drzwi ani drgnęły. Zamek był otwarty, ale coś, coś trzymało drzwi od drugiej strony. Otwórz się, kurwa! Wrzasnął, ciągnąc z całej siły. Nic. Za sobą usłyszał ten sam chrapliwy oddech. Było bliżej. Zaczął walić pięściami w drzwi. Pomocy! Jest tu ktoś. Cisza. Jedyne, co słyszał, to jego własne desperackie uderzenia i powolny, przerywany oddech za plecami. Nie odwracaj się. Nie odwracaj się. Nie odwracaj się. Głos w jego głowie powtarzał to jak mantrę, ale w pewnym momencie stało się coś, czego nie mógł zignorować. Coś zaczęło szeptać jego imię. Lukas. To było delikatne, wręcz hipnotyzujące. Ale nie brzmiało ludzko. Głos był nienaturalnie płaski, pozbawiony emocji, jakby ktoś starał się udawać, że potrafi mówić. Lukas ścisnął powieki. Nie odwracaj się. Szept powtórzył jego imię. Tym razem bliżej. A potem poczucie obecności za plecami zniknęło. Jakby nigdy tam nic nie było. Otworzył oczy. Drzwi były uchylone. Tylko że za nimi nie było jego klatki schodowej. Nie było niczego, co znał. Tylko ciemność. Czarna, nieprzenikniona pustka. A z tej ciemności wysunęła się chuda, Blada ręka. Zanim zdążył się cofnąć, szpony zacisnęły się na jego nadgarstku. Lukas wrzasnął i został wciągnięty w nicość. Drzwi zatrzasnęły się z hukiem. W mieszkaniu zapadła cisza. Ekran komputera rozbłysnął po raz ostatni. Na czarnym tle pojawił się nowy napis. Następny. Ta historia była przerażająca. Pomóż nam, zostawiając polubienie i subskrybując kanał, aby zobaczyć więcej historii.